Witam wszystkich hodowców. Jak już każdy pewnie wie, bądź nie wie, Poczta Polska od drugiego kwietnia wstrzymała wysyłkę żywych ptaków z uwagi na występowanie w naszym kraju ptasiej grypy do odwołania. Pewnie będzie to trwało bardzo długo, tak jak i w ubiegłym roku. Więc jeśli któryś z hodowców chciałby jeszcze nabyć młode do lotu, młode do lotu, to proszę o jak najszybszy kontakt. Jeszcze jest możliwość wysyłki jutro, czyli w środę, bądź ewentualnie w czwartek. W czwartek. Oczywiście ci hodowcy, którzy już zamówili młode, będę się z wami kontaktował dzisiaj wieczorem lub jutro i zrealizujemy tą wysyłkę w czwartek. Ale hodowcy, którzy jeszcze są niezdecydowani, zastanawiają się bądź jeszcze chcą nabyć coś do lotu, serdecznie zapraszam. Jak widać, młodziki już same jedzą, same piją. W super kondycji. Cena za pojedyncze młode sto osiemdziesiąt złotych. Jak ktoś weźmie powyżej pięciu, powyżej dziesięciu, cena sto pięćdziesiąt złotych, także serdecznie zapraszam. Gołębie z super, pochode-, super pochodzeniem, po gołębiach rozpłodowych i lotowych, wywodzące się z linii Hardy Kruger, Jansen, Schellens, Eurodiamond, Brokampa, Kopman w większości. W każdym z tych gołębi praktycznie jest mój najlepszy gołąb rozpłodowy, Holender z dwa tysiące dziewiątego roku. Tu już je roznosi. Energia. Gołębie z wynikami, bracia, siostry co roku robią super wyniki. Na skalę mistrza oddziału, mistrza okręgu. Czołowe pozycje w regionie. Zdecydowanych hodowców serdecznie zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam, dobry lot.